Cześć widzowie! Iron Man był przez większość swojego życia arogancki, egoistyczny i niegodny, ale na koniec być może się to zmieniło. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czy Iron Man stał się godny Mjolnira. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Tony wykształcił w sobie swoją niegodność już od nastoletnich lat, będąc bardzo bogatym, często patrząc na innych z góry, zupełnie tak samo jak Thor, który jako syn Odyna był nawet bogatszy i na pewno potężniejszy od Ironmana, więc potrzebna mu była lekcja pokory, żeby z powrotem być godnym. Odyn nałożył zaklęcie na Mjolnira w momencie, w którym zrzucił Thora na ziemię, żeby nie spotkać swojego syna, dopóki ten nie będzie godny, co ma dużo sensu, ponieważ tysiące lat temu Hela, która była najbardziej niegodną osobą, władała Mjolnirem, co mogłoby znaczyć, że Tony mógł go podnieść jeszcze przed pierwszą częścią Ironmana, skoro Odyn dopiero rzucił zaklęcie w czasie pierwszego Thora, Ironmana i Hulka, co dzieje się w tym samym czasie. Sam Mjolnir został wykuty z uru na Nidavellir, przy czym został przekazany Thorowi, aby młot pomógł mu kierować jego mocami, z czego Thor nauczył się pokory i odpowiedzialności, kiedy poświęcił się, aby uratować Ziemię przed niszczycielem. I chociaż nie wiemy, co definiowało godność Mjolnira, to Tony Stark przecież również się poświęcił, co mówi, że Iron Man na pewno stał się na koniec godnym mocy Thora, skoro poświęcił się z miłości i dla dobra innych. Bycie godnym najprawdopodobniej oznaczało bycie jak najlepszym, czyli być odpowiedzialnym, pokornym, litościwym, współczującym i ogólnie przepełnionym dobrymi cechami. I to właśnie dlatego Steve Rogers był godny od samego początku, ponieważ jedyne co chciał w życiu to miłości Peggy Carter, a nie pieniędzy czy potęgi, jak i również nigdy nie patrzył na innych z góry, co pozwoliło mu władać boskim orężem. Sama droga do stania się godnym Mjolnira i bycia prawdziwym bohaterem zaczęła się od porwania wówczas Tony'ego Starka przez terrorystów, kiedy był jeszcze niesamowicie egoistycznym i samolubnym narcyzem, co było powodem, dla którego Tony poznał swojego prawdziwego pierwszego przyjaciela, który umarł, żeby Tony mógł żyć, co na pewno odcisnęło na nim piętno, które potem pozwoliło Tonemu się poświęcić jak jego przyjaciel i stać się godnym. Wiele osób twierdzi, że nawet mimo swojego poświęcenia Iron Man nie stał się godnym, z racji, że nie do końca chciał uratować świat i innych, a tylko swoją rodzinę, ale ludzie ci nie biorą pod uwagę, że Tony musiał przezwyciężyć swoje bogate życie, żądze i pragnienia, a także swój egoizm i resztę złych nawyków, przez co ostatecznie musiał pozbyć się wszystkich cech, przez które był niegodny, a przecież śmierć dla takiego Thora była częścią honoru. W komiksach Mjolnir był manipulowany na różne sposoby, gdzie Iron Man był kiedyś w stanie podnieść młot Thora dzięki zerowej grawitacji, co znaczy, że wcale nie musiał być godzien i dalej nie mógłby go używać na ziemi. I co więcej, wiele lat później Thor połączył się z Iron Manem, stając się Stark Odinsonem, używając dzięki temu Mjolnira bez żadnych problemów, jednak wtedy Tony też nie był godny samodzielnie. W komiksach więc Mjolnira mógł podnieść tak naprawdę każdy, nawet niegodny człowiek, zależnie od warunków środowiska, w którym się znajdują, czy od specyfikacji mocy poszczególnego bohatera komiksu.
Podsumowując, Iron Man na pewno stał się godnym podniesienia Mjolnira, ponieważ był tylko człowiekiem w dodatku bardzo związanym ze złymi cechami, które pokonywał przez wiele lat, co musiało sprawić, że stał się godnym tej mocy, stając się również największym bohaterem. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i jakie jest wasze zdanie na temat godności Ironmana. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!